T V Podkarpacie kropka P L.
W Urzędzie Miasta odbyła się konferencja prasowa z udziałem burmistrza Tadeusza Pióro oraz posła Piotra Uruskiego. Tematem były najnowsze doniesienia związane z inwestorem, który postanowił kupić Autosan.
Naprawdę w dobrych rozmowach i są szanse, razem możemy też to skorzystać. Bardzo proszę. W tym miejscu chciałem wyrazić wielką radość. Nie tylko pewnie ja się cieszę, ale cieszą się również przede wszystkim mieszkańcy Sanoka i ci, którzy kiedyś pracowali w Autosanie, i ci, którzy nie pracowali, ale również byli obecni pracownicy Autosanu. Autosan znalazł nabywcę i jest to bardzo dobra wiadomość dla Sanoka. Najważniejsze, że znalazł nabywcę, gdyż jest szansa na to, na uruchomienie zarówno tego, tej produkcji, do której zawsze był stworzony, czyli autobusów, a jednocześnie istnieje szansa na to, że będzie nowa produkcja, która będzie ukierunkowana na wojsko, te samochody wojskowe. Nie nagłaśnialiśmy tego od początku, nie mówiliśmy, jakie my działania podejmujemy, jakie podejmuje działania burmistrz, jakie podejmuje działania poseł, ale bardzo się cieszymy, że zostało to zauważone zarówno przez panią przewodniczącą związków zawodowych, jak i pana syndyka, że te nasze działania zaskutkowały tym, że w tej chwili Autosan znalazł nabywcę. Szereg prowadziliśmy rozmów, zarówno z panem marszałkiem województwa podkarpackiego, jak i panią wojewodą, ale również pan poseł prowadził takie działania na szczeblu gdzieś tam rządowym, czyli prowadził rozmowy z, i ja również byłem na takich rozmowach z szefową gabinetu pani premier, panią Beatą Kempą, i wiem, jak bardzo zainteresowana tym, aby Autosan znalazł nabywcę, była osobiście pani premier Beata Szydło. W związku z tym bardzo się cieszymy i wierzymy, że zostanie to wszystko sfinalizowane do końca pierwszego kwartału i rzeczywiście ta produkcja się rozpocznie. I nawet nie patrzymy tutaj z tego punktu, że nie cały ten zakład został sprzedany, bo jak Państwo dobrze wiecie, nie został sprzedany budynek biurowca, gdzie w jakiś sposób miasto było najbardziej zainteresowane, bo zadłużenie, które w Autosanie, Autosan ma w mieście, było jakby wyłożone właśnie na tym budynku, gdyż tam jest, liczyliśmy na to, że gdy zostanie to sprzedane, to również i te środki, które zalega nam Autosan, zostaną zwrócone, ale na to nie patrzymy. Patrzymy na to, że Autosan znalazł nabywcę i cieszymy się z tego powodu. Tak jak się cieszą pracownicy, że wrócą. Autosan to piękna historia, ale również Autosan to znakomici pracownicy, specjaliści dużej miary i my wierzymy, że oni wrócą do tej pracy, wrócą do zakładu. W tej chwili w zakładzie pracowało około trzysta osób. Wierzymy, że Co najmniej dwa, trzy razy więcej będzie tych pracowników, bo żeby taką produkcję uskutecznić, jaką jest założona i jak będzie dokapitalizowana przez tych, co kupili ten zakład, a Państwo dobrze wiecie, że to kupiła Polska Grupa Zbrojeniowa, że to kupił Pidradwar, firma, że to kupiła Huta Stalowa Wola i że kupi, kupiła również H S V, Grupa Kapitałowa, która stworzyła takie konsorcjum. Bardzo jeszcze raz się z tego powodu cieszymy i wierzymy, że dla Autosanu nastoją lepsze dni i momenty, a również i dla miasta Sanoka.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział pan burmistrz, miny mamy dzisiaj wszyscy radosne, bo udało się coś, co nie udało się przez długi czas. Autosan upadał długo, nie było dla niego ratunku, ale po długich, ciężkich rozmowach, po spotkaniach bardzo wielu, naprawdę udało się to, czego nie można było zrobić przez, przez długie, długie lata. Ja tylko chcę podziękować, bo te rozmowy były prowadzone rzeczywiście w Warszawie praktycznie od momentu, od którego zostałem posłem i też były okraszone właśnie prośbą o to, aby nie mówić o wynikach tych rozmów, aby zachować to w jak największej tajemnicy, bo wiemy, że już kilka razy dochodziło do przetargów na Autosan, już miało być dobrze, a sytuacja później była zupełnie inna. My wszyscy pamiętamy, czym był w kampanii Duda bus czy Szydło bus. Ja to też pani minister Beacie Kempie przypominałem, to było przekazywane pani premier, było żywe zainteresowanie tematem Autosanu i naprawdę za to wsparcie bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście, tak jak mówił burmistrz Tadeusz Pióro, to szereg osób wzięło udział w tych rozmowach i marszałek województwa, i wojewoda, i posłowie z naszego regionu, ale przede wszystkim, no, trzeba to powiedzieć tak trochę nieskromnie, my byliśmy najbardziej zainteresowani tym, aby w Sanoku właśnie stało się to, co się stało, żeby Autosan znalazł nabywcę, żeby ludzie mieli tutaj pracę. My byliśmy to winni Autosanowi, tysiącom ludzi, którzy tutaj pracowali. Długiej, pięknej tradycji od tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku istniała ta firma, wtedy powstała. Myślę, że byliśmy to winni też rodzinie Beksińskich, niezwykle zasłużonej dla naszego regionu, dla Autosanu, również zasłużonej, bo przecież to Beksiński, Lipiński zakładali kiedyś fabrykę kotłów, która później z czasem stała się fabryką Sanowagu, a z czasem, z czasem Autosanem. Bardzo się z tego wszystkiego cieszę.
I przed nami nowe zadania. Oby Autosanowi wiodło się jak najlepiej.
Po pierwsze cieszymy się, że zostaną przyjęci pracownicy, ci, którzy ostatnio znaleźli zatrudnienie. Po drugie, no, pierwszą rzeczą, którą będą produkować, Autosan będzie produkował, to są zdecydowanie autobusy. I ja tu wierzę tak naprawdę, że zamówienia na autobusy będą, bo do mnie się zwracały szereg samorządów, pytały się, jaka jest szansa, żeby kupić autobusy w Autosanie. Nie było szansy, dlatego że nie było właściciela Autosanu. Autosan nie miał zdolności kredytowej, nie mógł wziąć kredytu na zakup części, żeby rzeczywiście ta produkcja się odbywała. W tej chwili takie możliwości będą i wierzę, że samorządy będą pamiętać o tym, że warto wspomagać firmy, które są na terenie województwa podkarpackiego i takich zamówień wiem, bo jestem często, byłem bardzo często, rozmawiałem z panem syndykiem Ludwikiem Noworolskim i wiem, że takie zapotrzebowania, zamówienia będą i warszawskie, ale również z naszego terenu. No i cieszymy się również, że będą to też w przyszłości najprawdopodobniej samochody wojskowe dla potrzeb wojska. Nie muszę mówić tak naprawdę, że jest to od razu, to są zamówienia będą rządowe i jest szansa na to, żeby Autosan się rzeczywiście rozwijał. Tym bardziej, że zakłada się, że zostanie dokapitalizowany, że do, zmieni się również i pewien zakres. Natomiast Państwo musicie jedną rzecz pamiętać, że sama kwota kupna tego Autosanu to jest tylko tam siedemnaście milionów z ułamkiem, ale tak naprawdę przecież to trzeba przynajmniej trzy razy tyle pieniędzy, bo raz Autosan potrzebne są pieniądze na kapitał obrotowy, żeby kupować części i produkować, a dwa, no Autosan to również zobowiązania wymagalne i w tym momencie trzeba do tych różnych kontrahentów, którym są, zalega się z pieniędzmi, również ich powoli, powoli spłacać. Natomiast dlaczego to tak trochę długo trwało? Bo tutaj też są takie pytania, czy, czy, czy te pierwsze propozycja tydzień przed wyborami, ona jakby od razu nie mogła być uruchamiana. Po pierwsze, proszę Państwa, to trwało dlatego, że ci panowie, którzy przyjechali, oni nie mieli umocowania zezwalającego na takie podejmowanie decyzji. Za tym musiał stać szef grupy zbrojeniowej, a nie do końca szefowie grupy zbrojeniowej byli zainteresowani, aby ta grupa zbrojeniowa kupiła Autosan. W związku z tym najpierw nastąpiły pewne zmiany kadrowe i dopiero tak naprawdę Autosan znajduje nabywcę. I proszę wierzyć, że to nie jest tylko decyzja polityczna. Dlaczego? Dlatego, że to są spółki, one myślą naprawdę o swoim interesie i oni wiedzą, że kupno Autosanu to również jest dla nich dobry interes. I ja wierzę, że zarówno dla tych, tego konsorcjum, tych trzech firm, które wchodzą w skład konsorcjum, a tak jak powiedział tutaj poseł, my się cieszymy bardzo, bo to jest tak naprawdę Autosan to Sanok, Sanok to Autosan.
Tak dużo ludzi do nas przychodziło i mówiło: ratujcie to. Od października dwa tysiące trzynastego roku Autosan był w upadłości. Były szanse na to, żeby przynajmniej w dwa tysiące czternastym, a przynajmniej w dwa tysiące piętnastym takie decyzje podjąć, chociażby tak jak teraz została podjęta decyzja. Takiej decyzji nie podejmowano, decyzję podjął ten rząd, ale i również przekonał, że to jest interes całego konsorcjum. My się, my, my się z tego powodu bardzo cieszymy i wierzymy, że dla Sanoka to też lepszy czas. Mając świadomość również taką, że Sanok to nie tylko Autosan, bo tu się czasami mówi, że w Sanoku jest mało miejsc pracy. Proszę Państwa, ja mam nadzieję, że zatrudnianie osób do firmy będzie przebiegało płynnie, że rzeczywiście znajdzie się tylu pracowników tutaj na tym rynku, żeby rzeczywiście Autosan w pełni mógł funkcjonować. Aktualnie stopa bezrobocia powiatu sanockiego to jest dziewięć przecinek siedem procent. Jest to najniższa stopa, jeżeli chodzi o powiaty wiejskie w całym województwie. Jeżeli by się odliczyło gminy powiatu, to okazałoby się, że Sanok ma jeszcze korzystniejszą, czyli nie jest tak najgorzej z tym zatrudnianiem na naszym terenie. Wierzę, że takich pracowników, przede wszystkim wybitnych specjalistów, bo tacy są w Autosanie i tacy byli, zostaną jakby przywróceni do pracy i rzeczywiście Autosan będzie produkował to, do czego był tak naprawdę od początku stworzony. I z tego powodu się cieszymy, że to jest akurat taka produkcja, bo zawsze istniało niebezpieczeństwo, że Autosan będzie zupełnie produkował co innego, nie do tego, od czego tak naprawdę zaczynał i co przez całą swoją historię kontynuował. siedemnaście milionów trzysta tysięcy, autos, taka kwota była. Dlaczego została pomniejszona? Dlatego, że w skład sprzedawanego Autosanu nie wszedł biurowiec, który został jakby wyłączony. W tym momencie on będzie jakby osobno w przetargu, ewentualnie no, będzie dzierżawiony przez tą grupę kapitałową, która będzie produkowała. I stąd ta kwota jest niższa niż pierwotnie zakładano.
T V Podkarpacie kropka P L.